Nie budź niewyspanej miłości, czekaj, aż obudzi ją świt. Pozwól, by przetarła swe oczy, zanim drogę wskaże ci.
Boża Singielka DNA. To film o tym, dlaczego Boża Singielka nazywa się Boża Singielka i co motywuje mną jako Bożą Singielką do nagrywania. DNA to skróty pierwszych liter, co składa się na DNA Bożej Singielki. D. Dialog. Marzę o tym, aby podjąć dialog i rozmowę z każdą jedną osobą, która zmaga się. Chciałabym pomagać osobom, które są singlami i gdzieś nie czują się spełnione i szczęśliwe. Chciałabym inspirować moim życiem. Właśnie rozmawiać o tym, co składa się na życie spełnionej singielki i singla, jakie są elementy, które powinny zaistnieć, co tak naprawdę składa się na sukces człowieka, który jest sam i jest szczęśliwy. Chcę podjąć rozmowę z każdą osobą, ale też polemizować tak naprawdę z pewnymi utartymi schematami, stereotypami, nie zgadzać się, kłócić się z tym, co jest gdzieś w naszej kulturze. Szeroko rozumiany dialog. N. Neutralność. Neutralność dla mnie oznacza pewnego rodzaju uniwersalność tego kanału. Kanał nie jest skierowany tak naprawdę tylko dla kobiet. Jest skierowany dla mężczyzn i kobiet, którzy utożsamiają się z tym etapem w życiu, z byciem singlem. Kanał niesie przesłanie chrześcijańskie, więc wiele rzeczy, które tutaj są poruszane, myślę, że przydają się też osobom, które są w związkach, czy też osobom, które nie łapią się na ani jedną, ani drugą kategorię. Treść jest uniwersalna, dlatego że ja nie skupiam się na tym, w jaki sposób założyć związek w 10 dni, ale mówię o satysfakcjonującym życiu chrześcijanina i o tym, co się na takowe życie składa. Więc kanał jest neutralny, jest dostosowany do każdej osoby, każda osoba może stąd coś naczerpać, nie każdy filmik się każdemu spodoba, ale jest tutaj sporo treści, z którą warto się zapoznać, a przekaz staram się, aby był ciekawy. A. Autentyczność. To jest taka literka, którą sobie pozwoliłam tutaj zawrzeć ze względu na moje osobiste przesłanie, dlatego że Boża Singielka jest dla mnie bardzo mocno osobistym kanałem, vlogiem. Tutaj dzielę się moimi doświadczeniami, tym, co nabyłam na wskutek mojego życia. Dzielę się po prostu tym, co wiem. Często filmy nagrywam pod wpływem autentycznych przeżyć, czegoś, co sobie uświadomiłam, czegoś, co aktualnie się zmieniło, co aktualnie zaobserwowałam. I nie jestem sztuczna, nie udaję tutaj. Mówię o moich słabościach, mówię o moich zwycięstwach, mówię o moich sukcesach. Boża Singielka.
Tak naprawdę dużo, dużo by mówić, skąd pojawiła się ta nazwa. Boża Singielka to jest tak naprawdę mój nickname, tak jak powiedzmy firma Apple ma swój nickname Jabłuszko. Nie jest to w żaden sposób związane z tym, że na przykład laptopy i smartfony jabłuszka są dostosowane do ludzi, do jabłuszek. Tylko chodzi o pewnego rodzaju taką chwytliwą nazwę, którą siebie określiłam. Ja uważam, że jestem Bożą Singielką ze względu na to Bożą, bo jestem chrześcijanką, singielką, bo jestem obecnie stanu wolnego. Jest to tymczasowy okres. Chcę wyjść za mąż, nie mam z tym żadnego problemu teraz, że jestem w tym momencie w życiu, jestem sama. Cieszę się moją samotnością, doceniam każdy czas tak naprawdę. Boża Singielka nie jest skierowana do kobiet, nie jest skierowana tylko do kobiet. Jest tak naprawdę kanałem dla mężczyzn i dla kobiet, którzy są singlami przede wszystkim, ale wiele osób, które są w związkach i w związkach małżeńskich również ogląda kanał, więc nie ma żadnych zastrzeżeń, żeby to robili. Na tym kanale chcę złamać tabu, chcę dawać nadzieję, chcę mówić o wolności, chcę wskazywać, w jaki sposób można się rozwijać, chcę inspirować, zachęcać do życia w pełni, do życia z głębi serca, do życia pełnego pasji, pełnego ekscytacji, spełnienia, do życia z wysokimi standardami. Chcę dążyć do przekazania chrześcijańskich podstaw, chrześcijańskiej perspektywy na czas singlostwa oraz chcę dążyć do zmiany myślenia na temat siebie, odwrócenia myślenia od siebie na Boga i na to, co On ma dla nas, jaki był Jego zamysł, kiedy nas stworzył, do czego jesteśmy powołani, do czego jesteśmy stworzeni. Ten kanał zachęca tak naprawdę do realizowania swoich marzeń, swojego powołania, swojej drogi życiowej.
Wiem, że każda sprawa ma swoją porę i swój czas.